Witam. Dzisiaj pokażę Wam wkrętarkę akumulatorową firmy POWERMAT. Wkrętarka posiada maksymalny moment obrotowy trzydzieści niutonometrów, dwa biegi regulacji obrotów oraz umożliwia wkręcenie śrub na nasadkę dziesięć milimetrów. Wkrętarka zasilana jest przez akumulator litowo-jonowy dwadzieścia woltów półtora amperogodziny, a maksymalne obroty to tysiąc trzysta pięćdziesiąt obrotów na minutę. W zestawie otrzymujemy poręczną walizkę. W środku walizki znajdują się dwa akumulatory, ładowarka sieciowa oraz instrukcja obsługi. Wkrętarka wykonana jest z przyjemnego w dotyku materiału, który jest antypoślizgowy. Dodatkowo posiada diodę L E D, co ułatwia pracę w ciemnych warunkach. Akumulatory niestety nie posiadają wskaźnika poziomu naładowania, ale dość długo utrzymują napięcie, nawet gdy wkrętarka nie jest używana. Ładowarka sieciowa posiada wskaźnik L E D informujący, czy akumulator został już naładowany. Czas ładowania do stu procent trwa około półtorej godziny. Wkrętarka posiada piętnastostopniową regulację momentu obrotowego. U góry urządzenia znajduje się dwustopniowy przełącznik, pierwszy bieg do trzystu pięćdziesięciu obrotów na minutę i drugi bieg do tysiąca trzystu pięćdziesięciu obrotów na minutę. Z tyłu wkrętarka posiada magnetyzowaną blaszkę, która umożliwia mocowanie wkrętów czy bitów podczas pracy.
I teraz pokazuję pierwszy bieg pracy do trzystu pięćdziesięciu obrotów na minutę.